Agata tłumaczyła teściowej, przecież wszystko rozumiecie. Chcecie zniszczyć małżeństwo. Proszę bardzo. Ale jeśli nie, to będziecie musieli zapomnieć, że mnie nienawidzicie. Uśmiechać się miło i płacić noty, szepnęła Aleksandra Konstantinowna. Wiedziałam, że nie należało synowi się z tobą wiązać. Kostia to już duży chłopiec, sam może decydować, z kim się ożenić, a wy, widzę, swojego małżeństwa wcale nie cenicie, w rodzinie jej teściów panowały swoje porządki. Agata to dawno zrozumiała. Formalnie właścicielem wszystkiego był teść, Lew Eduardowicz. Wysoki, siwowłosy, otyły mężczyzna z brodą i wąsami. Świetnie wyglądał w garniturach. W domu ubierał się w jedwabne piżamy i wyglądał naprawdę imponująco. A teściowa Aleksandra Konstantinowna była od niego młodsza o 13 lat. W młodości wygrała konkurs piękności. Tam zauważył ją Lew. A rok później para pobrała się już w przededniu narodzin syna Kosti. Teściowa nie ucieszyła się na widok Agaty w domu. Ach, ty chytra szczupaku! Postanowiłaś usidlić bogatego chłopaka, a sama przyjechałaś tylko z prowincji, oświadczyła jej od razu Aleksandra Konstantinowna. Pamiętaj, nie pozwolę wam się pobrać. Nie trzeba, uśmiechnęła się Agata. Już się pobraliśmy. Kostia jest w końcu pełnoletni i nawet o 2 lata starszy ode mnie. Nie może być. Wrzasnęła na cały dom Aleksandra Konstantinowna. Ty chyba jesteś w ciąży. Jeszcze nie, ale planujemy dzieci, odpowiedziała miło uśmiechnięta Agata. A co do prowincji? Na twoim miejscu milczałabym. Kostia opowiadał, skąd przyjechała jego matka. I co z tego? Warknęła teściowa, zniżając ton. Przez te lata wiele się nauczyłam, a poza tym mam tytuł królowej piękności. A ty czym możesz się chwalić? Ukończyłam prestiżową uczelnię, na którą sama się dostałam, bez znajomości. Pracuję jako tłumaczka w dużej firmie, zaczęła wyliczać Agata. Wierzcie mi, waszemu synowi ze mną się poszczęściło. Pieniądze powinny żenić się z pieniędzmi. Aby poprawiać rasę, prychnęła teściowa. A ty jesteś po prostu kundelkiem. Teraz mówimy o hodowli psów, tak. Westchnęła udawanie Agata. Nie wiedziałam, że hodujecie szczeniaki. Myślałam, że jesteś tylko gospodynią domową. Mimo tak pierwszego spotkania ze świekrą, Agacie spodobało się w domu męża. Dobrze dogadywała się z Lwem Eduardowiczem. Oboje lubili te same książki, obaj mówili w kilku językach. Kilka razy teść nawet angażował ją w negocjacje z zagranicznymi partnerami. Agata znała chiński, którego Lew Eduardowicz nie znał. Ale ze świekrą konflikty ciągnęły się dalej. Kiedyś Agata wróciła do domu z nową torbą, kupioną na wyprzedaży.
Świekra, nie zastanawiając się długo, wyrzuciła ją do kosza na śmieci i bawiła się, obserwując, jak synowa szuka swojej rzeczy, potem się zlitowała. No co tak biegasz, jakbyś była użądlona? Coś zgubiłaś. Tak, torbę. A w niej mam karty, portfel, klucze, w ogóle wszystko. Poskarżyła się Agata. Nie widziałaś jej. A to to plugastwo, które wysłałam do kosza na śmieci, zaśmiała się teściowa. Mniej rzeczy trzeba rzucać. Poza tym w tym domu nie nosi się podróbek, tylko oryginały. A ty gdzieś kupiłaś falsyfikat i przytargałaś go do domu. Chciałaś nas opośmieszyć, co? Ale ja w ogóle nie wiedziałam, że to jakaś znana marka. Po prostu spodobała mi się ta torba, westchnęła Agata i poszła grzebać w koszu na śmieci. Na szczęście zawartość torby okazała się nienaruszona. Reszta była jednak umazana resztkami śledzia, które wcześniej czyściła kucharka. W ogóle ta torba wylądowała w koszu. A wieczorem mąż też skrytykował Agatę. Co to za historia z podróbką? Agata, przecież mieszkasz ze mną już ponad rok. Przestań oszczędzać. Po prostu spodobała mi się ta torba, tłumaczyła się ze łzami w oczach. I wcale nie była droga. I tak wiecznie wydaję twoje pieniądze na garnitury i sukienki, które są mi potrzebne na różne imprezy. Słuchaj, jak będziesz potrzebowała pojechać na zakupy, po prostu poproś mamę. Ona zna wszystkie sklepy, doradzi ci, odpowiedział jej Kostia. Dość już tej waszej wrogości. Możesz się od niej wiele nauczyć, ale Agata wolałaby odgryźć sobie język, niż iść na zakupy ze świekrą. Teściowa triumfowała, stawiając synową na swoim miejscu. I wkrótce po prostu udawała, że Agata to tylko cień, którego można ignorować. I to właśnie ją zgubi. Pewnego ranka, szykując się do pracy nieco później niż zwykle, Agata usłyszała przez uchylone drzwi salonu dziwną rozmowę. Teściowa mówiła nienaturalnie wysokim głosem do słuchawki telefonu, chichotając głupawo. No, kochanie, tęsknię, kiedy się już zobaczymy? Twoja laleczka marzy, by uciec od swojego starego, wrednego męża w ramiona młodego ogiera. Odpowiedzi jej rozmówcy Agata nie usłyszała. Cicho uchyliła drzwi i udawała, że jeszcze nie wstała. Potem celowo zrobiła trochę hałasu, dając teściowej szansę na zakończenie rozmowy i zeszła po schodach. Dzień dobry, Aleksandro Konstantinowno. Uśmiechnęła się Agata. Jak się pani wyspała? Wspaniale. Wystraszona odpowiedziała teściowa. A ty czemu nie jesteś w pracy? Muszę dziś lecieć w delegację z szefową, wyjaśniła Agata. Właśnie wstałam. Jest kawa. Tak, zasyp sobie ziarna, ja je wsypałam, niespodziewanie spokojnie odparła teściowa. To moje rozmowy cię obudziły. Powinnam była mówić ciszej. A wy rozmawialiście. Upewniła się Agata.
Nie, nic nie słyszałam, wstałam na budzik, na twarzy Aleksandry Konstantinowny pojawił się uśmiech. Po powrocie z delegacji Agata postanowiła śledzić teściową. Okazało się to całkiem proste. Kilka dni później teściowa wybrała się na spotkanie ze swoim kochankiem do pobliskiego miasta. Chodzili po parku, całowali się, siedzieli w kawiarni. Agacie udało się zrobić kilka kompromitujących zdjęć. Zajmowała się tym, dopóki sama nie zrozumiała, co robi. Agata była zaskoczona, że kochanek teściowej nie był starszy od jej syna Kosti, a kobieta zachowywała się z nim bardzo swobodnie. Sam mężczyzna raczej znosił jej zaczepki i zainteresowanie, niż szczerze się nimi cieszył. Przez kilka dni Agata zastanawiała się, co zrobić z tym kompromitującym materiałem. Chciała mocno zranić teściową, która dręczyła ją swoimi pretensjami, ale było jej żal teścia, który ostatnio cierpiał z powodu bólu serca i czekał na planowaną operację. Gdyby powiedziała wszystko Lwu Eduardowiczowi, mogłoby mu to bardzo zaszkodzić. Podczas gdy Agata rozmyślała, teściowa znalazła nowy powód do złośliwości. Słuchaj, a ty przypadkiem nie jesteś bezpłodna? Zapytała ją przy kolacji. Od mojego syna każda kobieta już dawno by zaszła w ciążę, a ty już tu mieszkasz od roku i wciąż nie możesz zajść. Mamo, dlaczego tak mówisz? Próbował bronić żony Kostia. MY po prostu się zabezpieczamy, chcemy zaplanować ciążę i trochę pożyć dla siebie, a może twoja żona nie jest taką niewinną owieczką. Naciskała Aleksandra Konstantinowna. Może w młodości robiła aborcję i teraz nie może mieć dzieci. Sprawdzaliście się w ogóle, to wy chyba na własnym doświadczeniu się opieracie, co? Zaśmiała się Agata. Ja jestem zdrowa, a kiedy będziemy mieć dzieci, z mężem sami to ustalimy, na twoim miejscu, mój synu, bym jej nie ufał, oświadczyła Aleksandra Konstantinowna. Zepsuty owoc na drzewie zawsze widać, a ty masz już wyraźnie przesznięty zak winorośli. Kolacja skończyła się wcześniej, Agata po prostu wyszła zza stołu. A następnego ranka została w domu, by porozmawiać z teściową. Początkowo ta nie zrobiła wielkiego wrażenia na jej groźbach, ale wieczorem niespodziewanie zaprosiła synową do domowej sauny. Tam, w odosobnieniu, odbyła się ich rozmowa. Jakie masz dowody? Syknęła teściowa, przyglądając się swoim długim paznokciom. Czym zamierzasz mnie szantażować? Lew i tak mi nie uwierzy, ja to dobrze wiem, nie ty pierwsza próbujesz mnie oczernić. Słowo to takie coś, mam zdjęcia, jak całujesz się ze swoim kochankiem i siedzicie w kawiarni. Resztę niech twój mąż sobie dopowie. Swoją drogą, czy on zna twojego chłopaka, to były kierowca Lwa, ale go zwolnili, mruknęła teściowa.
No cóż, tym łatwiej będzie udowodnić waszą zdradę, uśmiechnęła się Agata. Sami rozumiecie, mnie nie ma po co kłamać i czego ty właściwie chcesz? Oburzyła się teściowa. Czy ty chcesz być jakąś obrończynią prawdy i za wszelką cenę mnie zdemaskować? Tak naprawdę to mi to obojętne, odpowiedziała Agata. Po prostu wasz mąż jest teraz chory. Boję się, że ta wiadomość mogłaby go dobić. Dlatego na razie milczę. Ale wasze pretensje już mnie porządnie męczą, nie wiem, czy wiesz, ale powiem ci, powiedziała poufale Aleksandra Konstantinowna. MY, mamy intercyzę. Jeśli ja zdradzę, to przy rozwodzie dostanę grosze. Tylko to. CO zdobyliśmy przed jej podpisaniem. Podpisaliśmy te papiery 20 lat temu, wtedy taka praktyka jeszcze nie była powszechna. Cwani prawnicy się naburzowali. Więc wychodzi na to, że mój los jest teraz w rękach jakiejś tandetnej prowincjuszki. Jak to ironiczne, nie widzę w tym nic śmiesznego, odpowiedziała Agata. Słuchajcie, jestem gotowa zawrzeć rozejm, dopóki Lew Konstantinowicz nie przejdzie operacji. A potem, gdy już wyzdrowieje, będę decydować, czy powiedzieć, czy nie. W tym czasie wy nie będziecie mnie dręczyć, będziecie się zachowywać przyzwoicie, rzucicie swojego kochanka. Wtedy może będę milczeć, a ja liczyłam, że po prostu dam ci pieniądze, odparła Aleksandra Konstantinowna. Cóż, twoje warunki mnie zadowolą. Prawda, będę musiała rzucić Borisa. A tak długo szukałam dobrego mężczyzny. Wiesz, od twojego teścia już od lat w tej kwestii nic nie ma. Obawiam się, że moje zdrady go już nie zaskoczą. Po tej szczerze rozmowie obie starannie zachowywały neutralność. Kostia nawet ucieszył się, że matka i żona w końcu znalazły wspólny język i zaprzyjaźniły się. Jego mama nawet podarowała Agacie kilka swoich torebek. Razem jeździły na zakupy. Na zewnątrz wszystko wyglądało bardzo przyzwoicie. Idealna rodzina, po 2 miesiącach Lew Eduardowicz trafił na operację. Agata starała się nie myśleć o tym, jak bardzo rozczaruje tego człowieka, którego już traktowała jak drugiego ojca. Ale doszło do powikłań. Pacjent nie odzyskał przytomności po znieczuleniu. Wyczerpane, chore serce odmówiło współpracy. W szpitalu we trójkę z Kostią i Aleksandrą Konstantinowną ze łzami w oczach się wspierali. Potem organizowali pożegnanie. Było ono okazałe, obecni byli setki znajomych, współpracowników, partnerów. Kostia zaczął przejmować obowiązki ojca w firmie. Pomocnicy ładowali go nową informacją. W tych dniach Agata stała się jego prawą ręką. Odeszła ze swojej firmy, zaczęła pracować z mężem jako jego zastępca. Pewnego dnia, wracając do domu wcześniej, zastała Aleksandrę Konstantinownę w szlafroku, żegnającą jakiegoś młodego mężczyznę przy drzwiach. Co to, kurier?
Zdziwiła się Agata. A czemu bez uniformu, co ty? Roześmiała się teściowa. Jaki kurier? To mój nowy trener fitness, Eldara. Przy okazji, mój ukochany mężczyzna. Muszę dbać o formę, moja droga. Skoro już jestem wolna, wam nie wstyd. Zdziwiła się Agata. Przecież po Lwie Eduardowiczu jeszcze nie minął nawet okres żałoby, daj spokój, nie udawajmy, roześmiała się teściowa. Nikt z nas lwa nie kochał. A teraz ja jestem bogata, wolna wdowa. Wejdę w spadek razem z Kostią. A Eldar przeprowadzi się tu, będzie ze mną mieszkać, tego Agata już nie mogła znieść. I wieczorem podzieliła się z Kostią planami jego matki. Ten wpadł w furię, ona kompletnie oszalała. Nie pozwolę na to. Jaki wstyd, czemu się dziwisz? Ona nawet w małżeństwie nie dochowywała wierności, prychnęła Agata i opowiedziała mężowi o wyczynach jego matki. Nie może być. A masz na to dowody. Oburzył się Kostia, tak, zrobiłam zdjęcia. Mam wydruki i milczałaś. Ojciec mógł się z nią rozwieść, zostawić ją bez niczego. A teraz z tą kobietą będę dzielił spadek, tak, Kostia. Takiego oszustwa z twojej strony się nie spodziewałam. Ile ci ona zapłaciła za milczenie, jak bardzo jesteś podobny do swojej matki, Kostia, smutno odpowiedziała Agata. Ani trochę nie było mi żal twojego ojca. Nie chciałam go martwić przed operacją, tylko pogorszyłaś sprawę, odparł jej mąż. Cóż, będę musiał się z tym pogodzić. Ale więcej niczego podobnego nie rób, bo się z tobą rozwiodę, żartobliwa uwaga męża zabrzmiała jak groźba. Agata już zrozumiała, że w tej rodzinie trzeba mieć oczy dookoła głowy. Zabrawszy od niej dowody zdrady matki, Kostia poszedł do adwokatów. Po długich negocjacjach udało im się osiągnąć swoje. Aleksandra Konstantinowna w całości przekazała firmę męża synowi. Ona sama otrzymała daleko nie połowę spadku, ale dużo mniej. Za to zachowała nienaruszoną reputację i młodego kochanka w miejskim mieszkaniu, które wraz z pieniędzmi uprzejmie zostawił jej zmarły małżonek.